Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Dzisiaj, słuchajcie, lekcja dość, można by rzec, banalna. Ostatnio w szkole, na lekcji w klasie drugiej pojawiło się takie zdanie. Idę do sklepu. Chcesz coś? No i okazuje się, że nikt nie był w stanie powiedzieć idę do sklepu. Nie chodzi mi nawet o tą końcówkę chcesz coś, tylko ten początek. Idę do sklepu. Młodzież nie wiedziała, jak powiedzieć iść do sklepu. I to nie jest problem tylko tej młodzieży, tej jednej klasy. Ja z doświadczenia wiem, że często ludzie mają z tym problem. Jak powiedzieć iść do sklepu? Teraz jak młodzież przetłumaczyła? Generalnie tak, I'm going to a shop, no bo sklep jeden, no to shop. Ktoś sobie pomyślał, no to może rodzajnik a. I'm going to a shop. Do you want anything? To jest akurat dobrze. Pytanie do you want, cokolwiek w pytaniu mamy anything. W twierdzeniu byłoby something. Robiliśmy w ogóle lekcję o something, anything, bo czasami to nie jest dokładnie tak, że w twierdzeniu i w pytaniu i tak dalej. Link macie u góry, przypomnijcie sobie. Także ta wersja, słuchajcie, zupełnie odpada, ponieważ nigdy nie wolno iść to a shop. Zawsze idziemy to the shop. To jest coś takiego, zapamiętajcie, jak do kina. Do kina zawsze idziemy to the cinema. Nieważne, czy kino jest konkretne, czy niekonkretne, tu jest dokładnie to samo. Nawet jak w okolicy jest, nie wiem, dziesięć piętnaście sklepów i ja pójdę do któregoś tam, nie wiem, nie wiem nawet do którego, to i tak dajemy the, czyli niby tak jakby do konkretnego. Przypomnijcie sobie też lekcję o rodzajnikach, kiedy e, kiedy the, kiedy nic. Link wam wrzucę pod koniec. Druga wersja, jaka padła, można by rzec, że jest gramatycznie dobrze. I'm going shopping. Do you want anything? Tak, rzeczywiście gramatycznie jest ok, bo jest taki zwrot go shopping. Bardzo często Anglicy mają taką frazę, że jest czasownik go, a następny w końcówce ing, jeżeli mówimy o czymś, co powinno nam z definicji dawać jakiś relaks. Go fishing, iść na rybki, relaks. Go dancing, iść potańczyć i tym samym sposobem mówię go shopping. Tylko to są właśnie, słuchajcie, takie zakupy naprawdę duże. Wyobraźmy sobie, nie wiem, takie zakupy przedświąteczne, yy, czyli cały koszyk wypełniony i tak dalej. U nas też jest różnica między zwrotem iść do sklepu, a iść na zakupy. Jak idę na takie szybkie zakupki, idę do sklepu po chleb, chcesz coś? Nikt nie powie, idę na zakupy po chleb, chcesz coś? A taki był właśnie, może nie powiedziałem, taki był kontekst na lekcji, ok? Takie krótkie zakupy, że idziemy na przykład po chleb, mleko i tak dalej. Czyli odpada zwrot I'm going shopping, mimo że jest całkiem ok. Bo to pierwsze zdanie z dwoma z gwiazdeczkami, przepraszam, przyszedł mail, tak jak powiedziałem, jest zupełnie niepoprawne z uwagi na ten rodzajnik e. Natomiast w tym zdaniu jest jak najbardziej ok, ale nie w tym kontekście. To są duże zakupy, taki szał zakupowy. Idziemy do jakiejś galerii handlowej i, i chodzimy od butiku do butiku, od butiku do butiku, wybieramy ciuchy i tak dalej. Czyli jak mówimy, to są zwroty, które, które należy użyć. Czyli go to the shop może być jeden, ale musi być the.
Natomiast bardzo często mówią, i to jest wersja absolutnie poprawna i absolutnie naturalna, mówią w liczbie mnogiej, mimo że idę do jednego sklepu. Pytałem kiedyś Anglika, czemu tak mówią, czy może mają na myśli, że idę do kilku sklepów, że będę chodził, szukał, nie wiem, tańszej oferty. On mówi, nie, absolutnie, po prostu tak się mówi. Go to the shops. Teraz wersja amerykańska, jak wiemy, Amerykanie nie, nie używają słowa shop. Dla Amerykanina shop to jest raczej, raczej jakiś zakład, nie wiem, mechaniczny czy coś, jakieś naprawy. Yy, oni mówią go to the store. Go to the store. Oczywiście on to powie jeszcze z store, no to bo wiadomo, to jest amerykański. Czyli go to the store to jest iść do sklepu w wersji amerykańskiej. Czyli tak jak mówiłem, jest zwrot go shopping, ale to, jest, to są jakieś duże zakupy. Czyli nasze zdanie idę do sklepu można by tłumaczyć prawidłowo I'm going to the shop, the shop. Do you want anything? G nie czytamy, nie anything. Robiliśmy lekcję o ny nosowym, link macie u góry. Przypomnijcie sobie, wszystkie linki też będą w opisie. Albo właśnie w liczbie mnogiej. I'm going to the shops. Do you want anything? Albo po amerykańsku I'm going to the store. Do you want anything? Oraz słuchajcie, bo tak naprawdę, słuchajcie, jeszcze cały czas podkreślam wam w tych wszystkich lekcjach, że no fajnie jest mówić naturalnie, tak jak Anglik coś powie w języku codziennym. To nie, nie, niekoniecznie język kolokwialny, ale język codzienny. Te zdania są jak najbardziej okej, tylko one są takie dość oficjalne, czyli nie wiem, mówię, nie wiem, do babci czy coś takiego. Ale tak jak mówię do kolegi i tak dalej, to oni powiedzą takim sposobem. I'm off, jakby uciekam, coś takiego. I'm off to the shop. Ewentualnie też w, no, w liczbie mnogiej. I'm off to the shops. Do you want anything? Chcesz coś? Także to jest wersja taka, słuchajcie, naturalna z języka absolutnie codziennego, a to jest taka wersja, powiedzmy, neutralna. Nie, że jakaś formalna, ale taka po prostu dość oficjalna. Okej, dzięki.